Piątek, piąteczek, piątunio. Witajcie na W S A, WroSoftware Academy. Do tej pory posługiwaliśmy się tylko klasami. Teraz przyszedł czas poznać nowy typ, mianowicie enumy. Enum z angielskiego enumerated oznacza typ wyliczeniowy. Poznamy, jak go tworzyć, do czego najczęściej jest wykorzystywany, a także co potrafi. A potrafi wiele. Enum jako typ wyliczeniowy służy do wyliczania, czyli będziemy z niego korzystać w przypadkach, kiedy będziemy chcieli predefiniować kilka wartości. Na przykład, gdybyśmy chcieli posługiwać się temperaturą w różnych jednostkach, wówczas pasowałoby mieć informację, w jakiej jednostce mamy dany pomiar, daną temperaturę. I w tym przypadku stworzylibyśmy sobie enuma, który by zawierał właśnie rodzaj skali. Czy to są Celsjusze, czy Kelwiny, czy Fahrenheity. Enumem mogą być również inne typy. Na przykład gdybyśmy chcieli w aplikacji mieć predefiniowane kilka kolorów, z których można skorzystać. Na przykład czerwony, niebieski, zielony, czarny. A w naszej aplikacji? W naszej aplikacji mieliśmy ładnie zdefiniowane cztery operacje, które potrafił obliczać nasz kalkulator. I to też bardzo fajnie nadaje się na enuma. To teraz pytanie, po co w ogóle te enumy? Generalnie zostały one stworzone z myślą o warunkach. Przede wszystkim jeśli chodzi o switche. O switchach będziemy mówić sobie na następnych zajęciach. I teraz przejdziemy do przykładu, jak tworzymy takie enumy, czyli przejdziemy do naszego I D E. Na początek stworzymy sobie jakiś pakiet. W ramach pakietu stworzymy klasę z mainem. I teraz jak tworzymy enumy? Generalnie dokładnie tak samo jak klasę. Albo prawym przyciskiem myszy przez New Java Class, albo skrótem Alt Insert. Tu wpisujemy naszą nazwę enuma. I teraz nie klikamy Entera, tylko strzałkami góra-dół możemy wybrać, jakiego typu będzie nasz Temperature Unit. My wybierzemy enum. Zasady tworzenia enuma są dokładnie takie same jak w przypadku zasad tworzenia klasy. Czyli nazwa musi pokrywać się z nazwą pliku, w którym się znajduje. Rozszerzenie nawet jest dokładnie takie samo, czyli kropka java. Te same zasady dotyczą pakietów, te same zasady dotyczą importów, modyfikatorów dostępu, pól czy metod. Jedyna różnica jaka jest, jest tutaj, w słówku enum. Ponieważ gdy tworzyliśmy klasę, tutaj mieliśmy słówko class.
Natomiast w przypadku enuma mamy słówko enum. I teraz trik. Jeżeli byśmy stworzyli przez przypadek klasę, która miała być enumem, nie musimy jej usuwać i tworzyć jeszcze raz. Wystarczy, że podmienimy wyraz class na enum. I to już wystarczy. W takiej klasie będziemy teraz tworzyć wartości wyliczeniowe. Piszemy je wielkimi literami i wyrazy rozdzielamy podkreśnikiem, dokładnie tak samo jak w przypadku stałych. Czyli byśmy mieli Celsjusz, Fahrenheit, Kelvin. Poszczególne wartości oddzielamy przecinkami i na końcu można, ale nie ma potrzeby stawiania średnika. Gdybyśmy mieli dwuwyrazowy, wtedy podkreśnik i kolejne wyrazy. To teraz co można, a czego nie można z takim enumem zrobić? Na pewno nie możemy stworzyć nowej instancji. Czyli nie mogę zrobić new temperature unit. To jest niedozwolone. Enumy z zasady są typem wyliczeniowym, a więc wartości muszą być predefiniowane na etapie kompilacji. I nie mogę gdzie chcę i jak chcę tworzyć nowych instancji tego enuma. Jeżeli chcę przypisać tu jakąś wartość, muszę skorzystać z tych, które już są dostępne. W naszym przypadku Celsjusz, Fahrenheit lub Kelvin. I jak widzimy, to zostało przypisane do zmiennej typu Temperature Unit i zachowuje się dokładnie tak samo jak zwykła zmienna, jak zwykły obiekt. Enum również dziedziczy po klasie Object, tym samym będzie miał wszystkie dostępne stamtąd metody. I tak, będziemy mieli getClass, equals, hashcode, toString i tak dalej. Ale enumy też mają kilka własnych metod. Pierwszą taką metodą jest ordinal. Metoda jest bezargumentowa i zwraca nam integera. Określa ona pozycję w enumie. W którym miejscu jest wpisana w enumie, zaczynając od zera. A więc dla Celsjusza będzie to zero, dla Fahrenheita jeden, dla Kelvina dwa. Druga metoda to jest metoda name. Name zwraca nam stringa i ona oznacza nazwę, czyli to, co jest tu napisane wielkimi literami. I teraz, jeżeli uruchomimy naszą aplikację, widzimy, że dla Kelvina ordinal to jest dwa, zero, jeden, dwa i nazwa to jest Kelvin. Oprócz tego mamy jeszcze dwie metody statyczne, które wywołujemy bezpośrednio na klasie. Pierwszą to jest valueOf. Ona przyjmuje stringa i tym stringiem jest właśnie name. Czyli jakbym chciał Kelvina, to wpisuję Kelvin wielkimi literami. Natomiast zwraca już gotowy typ.
Czyli bardzo wygodny sposób na zamianę stringa na enuma. W drugą stronę użyjemy toStringa, czyli jeżeli zrobimy sysout type toString, to uzyskamy dokładnie ten sam wynik, co w przypadku metody name. Czyli z enuma na stringa używamy toString, ze stringa na enuma używamy valueOf. Drugą metodą statyczną jest values. Metoda values nie przyjmuje żadnych argumentów i zwraca nam kolekcję, a dokładniej tablicę wszystkich wartości naszych enumów. Czyli w tym przypadku byśmy mieli kolekcję trzech wartości Celsius, Fahrenheit i Kelvin. O kolekcjach będziemy mówić sobie później. To jak możemy teraz z tego enuma skorzystać? To jak mówiłem, enuma będziemy najczęściej wykorzystywać przy okazji warunków. I teraz możemy zrobić, czy type jest równy na przykład Kelvin. Jak pamiętamy z naszej aplikacji kalkulator, użytkownik wpisywał nam jakąś wartość w formie tekstu lub liczby, a my musieliśmy sprawdzić, czy wartość jest równa jeden albo dwa. Problem był taki, że on tu mógł wpisać każdą dowolną wartość, a z tych nieskończenie wielu możliwości musieliśmy wybrać te cztery, które nas interesują. W przypadku enuma jest to dużo prostsze, ponieważ my, posiadając jakiegoś enuma, wiemy, jakich konkretnych wartości możemy się spodziewać. Drugi sposób sprawdzenia wartości jest za pomocą znaków równa się. I to jest mega wygodne. Oczywiście importy statyczne tutaj działają, więc możemy sobie te zapisy skracać. Po pierwsze jest czytelniejsze, po drugie jest bezpieczniejsze, ponieważ jeżeli pamiętamy, to argumentem jest typ object, a więc do equalsa możemy wrzucić dosłownie wszystko. W tym przypadku za pomocą znaków równa się ja nie jestem w stanie wrzucić zmiennej, która jest innego typu, ponieważ już dostanę błąd na etapie kompilacji. I to jest duża zaleta w przypadku porównywania enumów. A w związku z tym, że każdą wartość traktujemy jako osobną instancję naszej klasy, naszego typu, to wiemy, że w całej naszej aplikacji będzie tylko jeden obiekt o wartości Kelvin. Tym samym śmiało mogę porównywać instancję tego obiektu. I w ten sposób rozwiązana jest zagadka, dlaczego mogę używać znaków równa się. W przypadku switchy jest to jeszcze prostsze i to naprawdę już będzie rakieta.
Skoro enum dziedziczy po klasie object, to znaczy, że jest klasą, dość specyficzną, ale klasą. Tym samym mogę w nim tworzyć metody. Na przykład możemy stworzyć metodę, która nam coś wydrukuje. I teraz ważna rzecz. Metoda niestatyczna jest wywoływana na konkretnej instancji. A to, jak mówiłem, naszą instancją jest nasza wartość, czyli Celsjusz, Fahrenheit lub Kelvin. I w tym kontekście będę metody niestatyczne wywoływać. A więc gdy tu napiszę this original, to będę ją wywoływał albo na Celsjuszu, albo na Fahrenheitie i tak dalej. Możemy zrobić sobie konkatenację. Oczywiście słówka this tu są niepotrzebne, ale użyłem ich z premedytacją, żeby podkreślić, że ja jestem w kontekście danej wartości. I teraz w mainie mogę zrobić temperature unit, na przykład Celsjusz, i wywołać metodę print. I teraz metoda print w tym przypadku będzie wywołana w kontekście Celsjusza, ordinal i name. I tak też się stało. Oczywiście mogę tworzyć również metody statyczne i możemy wywołać po kolei dla każdego metodę print. I teraz wywołując print na całej klasie, wywołają mi się metody print dla poszczególnych wartości, dla Celsjusza, Fahrenheita i Kelvina. Skoro mogę tworzyć metody, to mogę również tworzyć pola. Stwórzmy sobie operation type, na przykład dla naszej klasy kalkulator, i tam mieliśmy działania addition, subtraction, multiplication i division. Oczywiście machnąłem się, tu będzie enum i już się zamieniło na enuma. Jeżeli będziemy tworzyć metody lub pola, wówczas średnik na końcu linii jest obowiązkowy. I dopiero teraz mogę tworzyć pola albo metody. Stwórzmy sobie dwa pola, sign i na przykład display name.
I teraz ważna informacja. Nigdy, ale to przenigdy nie twórzcie pola w enumie, które się nazywa name. Dlatego, że stworzenie takiego pola spowoduje, że getter będzie się nazywał getName. I teraz w efekcie tego, gdy będę miał operation type jakikolwiek, niech będzie addition, będę miał dwie metody. Name, która zwraca nam to, i metodę getName, która będzie zwracać wartość z pola. I w tym momencie bardzo łatwo jest się pomylić, której metody powinienem użyć, a nawet gdy będę wiedział, której metody powinienem użyć, bardzo łatwo jest się machnąć i przez przypadek użyć tej niewłaściwej. Dlatego w enumie pola name nie stosujemy. Stąd też ja nazwałem pole displayName. Teraz do tych pól mogę sobie stworzyć gettery, ale te pola jakoś muszę ustawić. Ja najczęściej wartości enumów zapisuję w pionie, każdy w osobnej linijce, ponieważ mogę dopisać sobie tutaj konstruktor. I w konstruktorze możemy przyjąć parametry string sign i drugi string display name, a następnie przypisać sign sign display name display name. Po stworzeniu konstruktora zaczęły nam się świecić wartości na czerwono, dlatego że powinniśmy teraz wywołać konstruktor na nich. A więc stawiamy nawiasy i lecimy. Pierwszy był sign, czyli plusik. Drugim argumentem jest dodawanie. I analogicznie dalej. Minus, odejmowanie i dzielenie. I teraz możemy to sprawdzić. Jeżeli mam addition, to mogę zrobić sysout original, name, sign i display name. Oddzielone tabulacjami. Original, name, sign i display name. I rzeczywiście zero addition, znakiem jest plusik i nazwa dodawanie. Jeżeli zmienimy sobie type na przykład na subtraction i to sobie skopiujemy, Musimy przejść do nowej linii. Jeszcze raz. I mamy. Zreasumując, enumy są typami wyliczeniowymi. Zostały stworzone dla warunków, żeby ułatwić nam porównywanie, co mieliśmy na przykładzie z ifem, gdzie mogliśmy napisać po prostu if type, użyć znaków równa się i sprawdzić, czy jest to na przykład addition. Dorzucając do tego jeszcze importy statyczne, kod staje się zwięzły, ale dalej czytelny. Poza tym nie możemy tworzyć na enumach instancji, czyli nie możemy zrobić new i jakiś tam enum, tylko możemy korzystać z wartości, które są wpisane w enumie, tutaj. Ponadto enumy dziedziczą po klasie Object, jak wszystkie klasy, a więc mamy do dyspozycji metody z klasy Object, equals, hashcode, toString, getClass i tak dalej. Jednocześnie możemy sami pisać własne metody, zarówno statyczne, jak i niestatyczne. I możemy tworzyć własne pola i konstruktory. Oczywiście konstruktory są pakietowe i nie można ich wywołać z zewnątrz. Ich używamy na konkretnych wartościach, tak jak w tym przypadku. I za pomocą nich będziemy przypisywać wartości na pola. I jeśli chodzi o enumy, to by było na tyle. Niezmiennie zachęcam do zasubskrybowania, jeżeli podobały się Tobie te materiały, i kliknięcia w dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne filmy. Do zobaczenia.